Jesteśmy miastem średniej wielkości, nie ma co kryć. Ale wiesz, co nas wyróżnia? Kochamy piłkę ręczną i nie boimy się marzyć. Kiedy wchodzimy do hali, jesteśmy jak rodzina, która ma tylko jeden cel – wygrać. Tylko teraz możemy walczyć o marzenia. Musimy dać z siebie wszystko, żeby ponownie unieść puchar. Jesteśmy ludźmi, którzy mają w sobie wielką pasję do tego sportu. Zwycięstwo zawsze jest możliwe, trzeba tylko w to uwierzyć i mieć odwagę. Jeszcze raz pokażmy całej Europie, że Kielce nigdy się nie poddają. Zawsze gramy do końca, dopóki tli się iskierka nadziei na wygraną. Już czas! Teraz one for all, all for one.